Siema poprzednio wbiliście tyle łapy w górę, więc myślę, że nie będzie problemu zbliżać się chociaż do tego wyniku, będzie mi bardzo miło. Poprzedni odcinek wygrywa SimSyn, więc głosie się pod nagrody na fanpage czy do mnie, na prywatną wiadomość. Jeżeli jeszcze nie wiesz o co chodzi w tej serii, czyli jak wygrywać te skiny, jak się pokazać się w tej serii, kliknij tutaj, będzie adnotacja. I tutaj druga adnotacja, jak technicznie wysłać to demko do mnie. Słuchajcie... W tym następnym już odcinku będzie do wygrania Deagle Konspiracja, także myślę, że bardzo, bardzo fajny skin fioletowy. Budaj, że no ja na ten kolorach się za dobrze nie znam, po prostu nie pamiętam. Jeżeli jeszcze nie jesteś moim subskrybentem, no to zapraszam do zrobienia tego tutaj. Myślę, że warto, daje z siebie wszystko tak, żeby te materiały były tworzone przy udziale waszym. Dzięki i zapraszam do oglądania Demek.